Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie, szanowni państwo parlamentarzyści, szanowny panie wójcie, szanowni państwo kombatanci, wszyscy szanowni państwo zebrani na tej uroczystości siedemdziesiątej piątej rocznicy największej partyzanckiej bitwy pod Osuchami. Na największym w Europie takim cmentarzu partyzanckim. Patriotyzm i wolność nie jest nam dana raz na zawsze. Święty Jan Paweł drugi mówił, że wolności nie można tylko posiadać, trzeba ją stale zdobywać, czyniąc użytek w prawdzie. Patriotyzm, mówił dziś ksiądz biskup podczas kazania, trzeba stale dokarmiać po to, żeby trwać w patriotyzmie i żeby go budować również na przyszłe pokolenia. Nie ma lepszego miejsca na dokarmianie naszego patriotyzmu niż ten cmentarz, to święte miejsce, cmentarz partyzantów w Osuchach. Dobrze jest dokarmiać patriotyzm dobrą, pozytywną strawą zwycięzców. Jesteśmy, proszę Państwa, i to sobie musimy uświadomić raz na zawsze wszyscy. Jesteśmy narodem zwycięzców. Nie jesteśmy narodem porażek. My jesteśmy narodem zwycięzców. Gdyby tak nie było, to by nas tu po prostu nie było. Między Niemcami a Rosją mogą być tylko zwycięzcy. Nie ma miejsca dla tych, którzy przegrali. Mówię to na cmentarzu w Osuchach, na którym pochowani są partyzanci, którzy przegrali w tej bitwie pod Osuchami, którzy w męczarniach umierali tutaj, niedaleko na bagnach, niedaleko na drzewach, przywieszeni do, przywiązani do drzew po to, żeby ratować. Ale była to bitwa przegrana zwycięskiego powstania zamojskiego. Jak często rozpamiętujemy wygrane bitwy przegranych powstań. Dzisiaj jesteśmy na miejscu bitwy przegranej, ale zwycięskiego powstania zamojskiego. To dzięki nim, dzięki ich ofierze Niemcy nie zrealizowali swojego szatańskiego planu totalnego wysiedlenia Zamojszczyzny. Zrealizowali go tylko w minimalnym zakresie. To jest ich zasługa. To oni są zwycięzcami powstania zamojskiego. Jesteśmy zwycięzcami na wielu frontach. Przez pierwsze dwie dekady, ponad, ponad dwie dekady trzeciej Rzeczpospolitej, trzeba to mówić, karmieni byliśmy pedagogiką wstydu. Mieliśmy się wstydzić.
Jan Pietrzak powtarza, że mamy w Polsce deficyt granitu. Nie mieliśmy czasu jako wolny naród budować pomniki glorii i chwały tych wszystkich zwycięstw, które nie były tylko naszymi zwycięstwami. To były zwycięstwa całej Europy, a może i świata. Nie mamy porządnego łuku triumfalnego dla wojsk Sobieskiego spod Wiednia, które uratowały całą Europę przed zagładą ze strony islamu. Nie mamy wielkiego pomnika glorii i chwały w Komarowie, w miejscu ostatniego decydującego starcia, które spowodowało, że cofnęła się ta pożoga bolszewicka i nie poszła na całą Europę, a może i świat. Nie mamy Muzeum Westerplatte, miejsca symbolu pokazującego, że my, naród polski, jako jedyny, jako pierwszy stawiliśmy czoła w sposób zbrojny niemieckim okupantom. No i nie mamy Muzeum w Osuchach. Cieszę się z tej deklaracji Michała Mulawy i pana starosty, że to muzeum będzie powstawać. Panie ministrze, dyskusje o tym muzeum trwały już wcześniej. Proszę pana ministra o pomoc samorządowi województwa, staroście biłgorajskiemu. Proszę o przekazanie tej prośby do pana ministra Mariusza Błaszczaka, do pana ministra kultury i dziedzictwa narodowego. My potrzebujemy pomników glorii i chwały. Taki pomnik to również muzeum tu w Osuchach, Muzeum Zwycięskiego Powstania Zamojskiego. Bardzo dziękuję wszystkim państwu za udział w tych uroczystościach. Tak wielu nas jest, tak wielu się modliło, tak wielu teraz będzie oddawało cześć tym bohaterom tu poległym i tym, którzy są pochowani w innych miejscach. Bardzo dziękuję raz jeszcze panu wójtowi gminy Łukowa, wszystkim organizatorom. Cześć i chwała bohaterom.